Witam wszystkich bardzo serdecznie w 18. części Let's Play Tomb Raider Anniversary. Dzisiaj kolejna próba czasowa, tym razem Vilcabamba. Tak, teraz będę chyba mieć na nią 6 czy 7 minut, także trzeba będzie się uwijać. Stroje, może właśnie wezmę tą legendę i zaczynamy. Tutaj komentarza twórców jest mniej. A skąd ten dźwięk? Przecież tutaj nie ma żadnych tych... Okej, to było dziwne. Jeszcze akurat musiałam dostać SMS-a, a nie mogę teraz na niego spojrzeć. Dobra. W sumie mogę wam już zacząć opowiadać, bo kiedy twórcy zastanawiali się, jakie obszary wrzucić do Tomb Raider 1, nie mieli wątpliwości co do terenów Inków, gdyż jest to cywilizacja, którą ludzie zwykle kojarzą. W tamtych czasach Vilcabamby jeszcze nie odnaleziono. Misiu! Szybko, nie mam czasu na ciebie czekać. W tamtych czasach Vilcabamby jeszcze nie odnaleziono. Było to legendarne, zaginione miasto, w którym... A! Żyjesz! Fuck. Tego teraz nie wykończę. <laughs> W którym Inkowie skryli się przed Hiszpanami, a Hiszpanie nie zdołali go odnaleźć, chociaż Tobiemu wydaje się, że obecnie krąży teoria, że Hiszpanie jednak odnaleźli Vilcabambę i wymordowali wszystkich żyjących tam ludzi. W każdym razie, kiedy tworzyli remake, Vilcabamba już została odnaleziona i dziwnym trafem w ogóle <laughs> nie przypominała tego, co udało im się stworzyć. Właśnie Bota pamięta też, że jak Tobi powiedział, że przemodelują tą wioskę i wszyscy się dziwili, że tu jest wioska? Gdzie? I pewnie wynikało to właśnie ze sposobu, w jaki zrobili ten obszar w jedynce. Tutaj postanowili pozostawić właśnie poszczególne obszary bez zmian, jednak postanowili zmienić ogólny układ tej wioski. Chcieli zostawić właśnie na środku tą bardziej otwartą przestrzeń, żeby gracze po prostu mieli świadomość, że to jest wioska i tutaj żyła jakaś cywilizacja. Zostawili tą otwartą przestrzeń na środku, żeby można było ogarnąć właśnie wszystko wzrokiem i mieć świadomość, że jednak ktoś tu mieszkał. I właśnie to by było tyle z pierwszego komentarza. Tak, moje przygody z misiem. Idziemy dalej. Hej, hej! No. W czasówce nie mam czasu na takie błędy. Tak, wzięłam pistolety maszynowe, bo tutaj nie ma na kogo oszczędzać broni. A im szybciej się pozbędę tych wilków, tym lepiej dla mnie. Okej, będzie jeszcze jeden.
Tak, więc to jest obszar, gdzie to jest takie wyjście z właściwego miasteczka do jaskiń stworzonych przez Inków. I Tobi... Ła! Co ty tu robisz? Oh my gosh! On za mną cały czas biegł. Sorry, <laughs> zdekoncentrowało mnie to. Tobi bardzo lubi symetryczne poziomy, gdyż architekci zwykle starają się, żeby ich dzieła były, tak wiem, były symetryczne. I to jest fajne, bo można właśnie ponownie wykorzystać koncept przestrzeni w tym miejscu w oparciu o stopień zniszczenia wnętrza. Właśnie tak jest w przypadku tych dwóch wież. Te dwie wieże się świetnie do tego nadawały. I Bota też podczas tworzenia remake'u nie zmienili właściwie tego miejsca. Pozostawili je praktycznie bez zmian, dodali właśnie tylko jeden mały drobiazg i ponieważ Tomb Raider Anniversary posiada silnik fizyczny, więc Lara może otworzyć tą bramę podczas właśnie takiej bezpośredniej interakcji z elementami zamka. No, tak jak <laughs> przed chwilą widzieliście, więc to jest właściwie taka jedyna zmiana, którą wprowadzili. Tak, no i to by już był cały komentarz, który możemy usłyszeć w tym poziomie. Tak, ale te wilki mnie tu zaskoczyły, wytrącił mnie z rytmu. <laughs> Tak, już jesteśmy właściwie niedaleko końca, więc mam jeszcze 3 minuty, mam nadzieję, że mi się uda. Tak, nie ma się co wzburzać, że strzelam w nietoperze z maszynowych, bo jak mówiłam tutaj... A, przepraszam. Okej, jestem z powrotem. <laughs> Biegniemy dalej. Tak, krótka przerwa na odebranie telefonu. Dużo rzeczy się tutaj <laughs> dzisiaj dzieje w tej czasówce, które wytrącają mnie z równowagi, ale okej. Mam nadzieję, że uda nam się jakoś skończyć. Tego niestety, jak widzicie, nie można przewinąć. No ale jeszcze mam prawie 3 minuty, także powinnam spokojnie móc zdążyć. Tak, musimy czekać i oglądać, jak ta brama się otwiera. A to jest takie dynamiczne, że idealnie pasuje do <laughs> time triala. Tak, musimy podążać do Lost Wally. Okej, przechodzimy przez bramę. O, nie pamiętam, czy tu byli jacyś wrogowie, chociaż szczerze wydaje mi się, że nie. Tak, tutaj będzie jeszcze jeden skaczący obszar. I będziemy w domu, jak uda mi się to przejść. Okej, tu są strzałki. A, Lara, nie! Fuck! Ty! Tak, to jest idealny błąd po prostu do czasówki. Kurde!
To właśnie widzicie, tego teraz potrzebowałam. I takie błędy mogą bardzo drogo kosztować. I obawiam się, że ten błąd będzie mnie zbyt drogo kosztował. Chociaż minuta. Teraz to już jestem zestresowana. I to potężnie, bo bardzo chciałabym zdążyć, a obawiam się, że może się nie udać. Wszyscy trzymają kciuki. Wszyscy trzymają kciuki, proszę. Uprzejmie proszę wszystkich moich widzów o mocne trzymanie kciuków. Bardzo, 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 bardzo mi zależy. Złaź, Lara. Dobra, minuta. Okej. Jeszcze musiałam wpaść na tego wilka, na którego właściwie nie musiałam wpadać, ale... Okej, 50 sekund. Tak, zawsze jak nagrywam, to muszą być takie akcje, no. Dobra, jesteśmy praktycznie w domu, żebym tylko <laughs> zdążyła dobiec. To będzie dobrze. Dziękuję, że trzymaliście kciuki, jeśli trzymaliście. Okej? O tak, udało się. O, mogłam mieć lepszy czas, ale oczywiście musiała być jakaś wpadka. I właśnie w Anniversary często takie wpadki mogą naprawdę dużo kosztować, zwłaszcza później jak są dłuższe poziomy, to jest przykro, jeśli się nie uda. Dobra, czas ukończenia 6 minut 27 sekund, bla bla bla. Próba czasowa ukończona. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek, mimo różnych <laughs> dziwnych rzeczy, które się tutaj działy. Ale cieszę się, że udało mi się przejść tą próbę czasową. Następnym razem będzie dłuższy poziom, czyli będziemy mieć Zaginioną Dolinę. Mam nadzieję, że też obejrzycie, więc do zobaczenia. Pa, pa.